Witajcie ludzie, z tej strony KyRZy, a to jest kolejny odcinek Simon the Sorcerer 2. Szczerze mówiąc, nagrywam od razu po tamtym odcinku, tak więc troszkę tutaj popikam, ustawię stoper od nowa. A my musimy teraz, no, tutaj już nie będziemy wracać, bo nie ma po co, nie ma żadnego... Nie ma tu nic więcej oprócz tego miecza. W sumie, czy w ogóle na bagno musimy wracać? Chyba już bagno będziemy mieli załatwione na stałe. Mamy miecz i oczywiście wiecie, kto chciał miecz. Mam nadzieję, że pamiętacie jeszcze. Bo ja pamiętam, jeżeli nie, to zaraz zobaczycie. W ogóle jak patrzę na niektóre rzeczy, to nie pamiętam ich zastosowania. Niektóre rzeczy się dostaje po prostu jako zmyłka, jako dodatkowe dialogi, żeby gra nie była zbyt prosta po prostu. Są te zmyłki tak jak na przykład właśnie ta grzechotka, jak klakson, jak cymbały. Dużo tego jest właśnie, aż się dziwię teraz. Tu mamy raczej wszystko załatwione w tym obszarze bagno biuro. Dostałem zaproszenie do CS-a, wybaczcie za to. I mamy dać miecz.
O, to ty? To dawaj.
I chodź tu.
Co powiesz? Miecz w zamian za tę dmuchawkę na groch.
Wow! Masz, rurka jest twoja.
Ale to jest dobry deal akurat. Opłacało się. O!
Tylko czekaj, aż pojawi się tutaj moja starsza siostra.
Mam nadzieję, że nie jestem odpowiedzialny za skutki.
I właśnie ta dmuchawka, a raczej sam groch pomoże nam obudzić królewnę. Znacie motyw z królewny na ziarnku grochu. Tak więc nic jej nie obudzi oprócz ziarnka grochu.
Który mamy rok?
O nie, po prostu która godzina?
Pytam, który mamy rok?
Nie wiem.
Chyba zdrzemnę się jeszcze z dekadę albo dwie. Bądź dobrym chłopcem i usuń ten groch.
O, to właśnie to.
Nie wiesz przypadkiem, jak uciszyć dziecko?
Może tym. Bądź dobrym chłopcem i usuń ten groch.
Jasne.
A wiem, czyli jednak będziemy musieli się chyba przejść do Max Wemplinga znowu.
Niestety. Nie jestem pewny, ale chyba... Ten dzieciak chyba nie lubi lizaków. Tak, to byłoby za proste. To byłoby zdecydowanie za proste. Jednak tak, bo...
Sam tego chciałem.
Gdzie masz lizaka? Czego mi wywali... Nie! Skąd mam wziąć drugiego lizaka? Mam nadzieję, że <laughs> ma ich więcej. <laughs> God damn it. Chciałem się tylko upewnić, żeby tutaj głupio nie zrobić. I skipnę już te dialogi, bo je znamy. Będzie szybciej. Chociaż i tak jest ich mało.
O co chodzi?
Dzieciak nie chce.
Więc może spłyniesz i pozwolisz mi spać.
God damn it. Czyli jednak lizak był śmieciowy? Ja się zastanawiam, jak musimy przejść do Swamplinga, czy potrzebujemy jakiegoś przedmiotu? Ajajaj, to jest najgorsze, że nie pamiętam.
Ty żałosny wrogu.
A jeśli przejdziemy, miejmy nadzieję, że sobie przypomnę, jeżeli coś trzeba było, a jeżeli nie trzeba było, no to po prostu nam się uda.
Pamiętajcie, że cała błot żywność zawiera tylko 20%.
Dobra, tu będę też skipował te gadki, bo będzie szybciej o wiele.
Raz jeszcze. Dobra, Bill.
I mam nadzieję, że tu nie opóźni troszeczkę tego odcinka, w sensie, że ogarnę wszystko pomyśli. Ajajaj, co ty chcesz?
Witaj, kumpel.
Haj. Co to za małe stworki w rogu?
Móc bawić się z dziećmi, jeśli chcieć. Ja być z nich dumny.
Co wam dać w zamian? God damn it. Nie mogę tak zestylować chamsko.
Dawaj to tutaj, paskudo.
Ajajaj. Z wami nie pogada, nie?
Cześć, maluchy.
Tata?
Nie jestem tatą.
Mama?
Mama też nie.
Kumpel. Kochać.
Krew z krwi.
Kumpel. Może chcecie grzechotkę? Wątpię.
Nie oddaję niczego, dopóki nie muszę.
Ajajaj, ale... Jest dylemat. Bo gdzie jest ten lizak? On go wywalił przez okno. I wydaje mi się, że jednak jest potrzebny ten lizak. Bo to się nieźle wyrobiłem.
Organizujemy również niezapomniane przyjęcia dziecięce.
To nie jest lizak. Nie ma go tu? Gdzieś na ziemi? W głupim miejscu? Nie. Nie spadł z tej strony.
O, to ty? To dawaj.
Jeszcze pomęczymy królewnę, jeżeli go tutaj nie znajdę. Jest lizak!
A masz, pastuchu.
Jest! Od razu mi ulżyło. O, ho, ho, ho. O Jesus. Po prostu nigdy tak nie zrobiłem. Nie widziałem tego motywu.
A masz.
Wiedziałem, że po prostu to jest za proste, żeby po prostu od niej pójść z tym lizakiem i nigdy nie dawałem tego lizaka. Po prostu. A to pomyślałem, co przynajmniej mi odda ten lizak opluty czy coś w stylu, a tu nope. Pff. Wywalił przez okno. Dzieciak jeden mały. I musimy wracać. Ajajaj.
Raz.
Teraz zrobimy deal życiowy.
Swampling Man.
Lizak za mleko. Miejmy nadzieję, że zadziała.
Dobra, Bill.
Dajesz, dajesz. Jest lizak.
Proszę bardzo.
I mamy mleko.
Mama wam nie mówiła, żeby nie przyjmować łakoci od obcych?
Dobra, to to jest załatwione. I idziemy uspokoić dziecko. Come on. Już tu raczej nic nie ma do załatwienia.
Przez krótki czas promocji oferujemy w Muck Swamplingsie błot burgera, błotnego szejka.
Dalej mam balon. Dobra. No, come on. I teraz zamek, tak.
O, to ty? To dawaj.
Chociaż ciągle krążymy po tych samych miejscach, ale przynajmniej fabuła się popsuła do przodu.
Posmakuj tego.
Chociaż tyle. Tak.
Te rzeczy nie są za bardzo kompatybilne, co?
No i załatwione. Mały pójdzie spać. Jest cicho, więc nasza lista prac na dzisiaj dla króla jest załatwiona. Idziemy mu o tym powiedzieć. Ponieważ, jak słyszeliście, śluzowica, która jest potrzebna nam do szafy, jeżeli ktoś w ogóle ogląda pierwszy odcinek, jest w skarbcu. I właśnie tą drogą dostaniemy się do skarbca. A gdybyśmy nie odwalili roboty, to po prostu by się pytał, dlaczego nie robimy pracy najpierw.
Chyba marudziłem mu dość jak na dzisiaj.
Okej. Tak więc idziemy do skarbca.
Nie możesz tu wejść. To zastrzeżony obszar i... Chwila, moment, to ty.
Czy my się skądś znamy?
Nie udawaj niewiniątka, chłopcze. To ty zrujnowałeś ostatnie 3 lata naszego życia.
Sekundka. Nie wszyscy grali w część pierwszą, co nie? A gdyby tak było, to... To są dwa demony, które spotkałem w Simonie 1. Wyświadczyłem im wielką przysługę, rzucając na nich czar powrotu do piekła. Jednak biorąc pod uwagę ich niezbyt przyjazną reakcję, wnioskuję, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Dobra, teraz wy.
Nie wszystko zgodnie z planem. <laughs> To delikatnie powiedziane.
Bardzo delikatnie.
Chętnie bym został i pogadał.
Chyba nie sądzisz, że wykpisz się tak bezczelnie łatwo.
Zemsta. O tak.
A co z odpuszczeniem i przebaczeniem?
Spójrz na to z naszego punktu widzenia. Spędziliśmy 3 długie lata w tym podrzędnym mieście. Musieliśmy imać się każdej pracy, byle tylko przetrwać.
Jakiej pracy?
Jeszcze kilka miesięcy temu byliśmy Rongo i Zippi, podpalani klauni.
Klauni.
Graliśmy na urodzinach i no wiesz, tego typu historie.
Brzmi jak rozpusta.
Smarowanie się budyniem i wpychanie sobie dżemu malinowego do nosa.
Tak, nosa.
To jest takie niedemoniczne. Jesteśmy jednym wielkim pośmiewiskiem piekła. To wszystko twoja wina.
Kto zatrudnił dwóch takich leszczy?
Król na przykład. Jesteśmy tu, no wiesz, bramkarzami.
Bramkarzami.
Więc chyba czas na piąstkowanie. No nie?
Piąstkowanie.
Nie.
A, i, jau, o.
I trzeba sobie poradzić z tymi typkami. Ponieważ tylko oni stoją nam na drodze...
Nie było najgorzej.
Ciszej tam trochę, dobrze?
Tylko oni stoją nam na drodze do skarbca. Tak więc wracamy tam. Ale zanim wbijemy i będziemy chcieli z nimi gadać, musimy załatwić jedną rzecz. Jak słyszeliście, jeszcze połowa błoto szejka nam została. Tak więc czego by nie użyć tego na pentagramie?
Ty jesteś jakiś ten, masochista?
Ciągle jednak nie mogę ich ominąć, ale przynajmniej odczuwam satysfakcję.
Jak można się domyśleć, tędy nie przejdziemy. I musimy tylko zrobić jeszcze jedną rzecz, żeby dostać się do skarbca. Tak więc od razu to załatwię, nie będę jakoś się bawił jeszcze pomniejsze rzeczy. Chyba nawet nie ma nic innego teraz do roboty, więc od razu ciśniemy do... Jak to się nazywa? Na rynek, czy dział ze sklepami? Nie pamiętam, jak się nazywa ten fragment mapy.
Poczujcie me ostrze masy.
A tu długa droga. Idziemy. I to się nazywa... Ulica Handlowa, tego mi brakowało. Tutaj damy drugi balon. Musimy się przejść jeszcze po ostatni. Potrzebujemy tylko trzech. Dawaj balon.
Przepraszam.
Tak.
Mogę jeszcze jeden balon.
Mogę jeszcze jeden balon?
Kolejny.
Zrób wyjątek.
No dobra, ale bądź bardziej uważny, okej?
Dobra, to jest załatwione. I ciśniemy tutaj. Ponieważ załatwimy sobie teraz drugie wejście do skarbca. I nie udałoby się tego zrobić, gdybyśmy nie uruchomili tych demonów. Po prostu zniszczyliby nam balony, krótko mówiąc.
To bardzo poważna ilość szmalu.
Chyba widzę śluzowicę.
To musi być to.
Jest wyjście?
Poczekaj tylko na następną część, mały.
Nope.
Wrócimy.
Wrócimy. Tylko żebyście się gdzieś nie zacięli.
I wracamy tą samą drogą. O! To miało sens.
Dziwne.
To miało sens.
Oj! Hej, znikaj stąd! Przyszłość rysuje się w jaskrawych barwach.
Dajże... No, dobra. Poczekam, aż się skończy animacja.
Przynajmniej mam śluzowicę.
I teraz wypadałoby wrócić właśnie do początku. Chciałem jeszcze powiedzieć, że miałem troszkę faila ze Steamem, ale na to już nic nie poradzę. Wypadałoby wrócić do Calypso, czyli do tego dziadka, który nam na początku właśnie wszystko wyjaśnił, ale będę złośliwy i zrobimy to dopiero w następnym odcinku, tak więc dzięki wielkie, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem, ludzie. Siema!